Ramon Abbas, lepiej znany światu jako Hushpuppi, wyrobił sobie nazwisko, które odbiło się echem daleko poza granicami jego rodzinnej Nigerii. Jego historia, pełna ostrych kontrastów, skomplikowanych oszustw i cyfrowej osobowości obnoszącej się z niewyobrażalnym bogactwem, stała się tematem międzynarodowych nagłówków, gdy jego błyskawiczny wzrost zakończył się dramatycznym upadkiem. Aresztowany w lśniącym mieście Dubaj i szybko ekstradowany do Stanów Zjednoczonych, Abbas stał się symbolem współczesnego cyfrowego podziemia, które rozwija się w cieniu cyberprzestrzeni. Ale jego saga nie dotyczy tylko przestępczości, chodzi o aspiracje, tożsamość i globalny zasięg internetu. Według władz Abbas był zamieszany w oszustwa na łączną kwotę 30 milionów dolarów. Ale ta kwota to tylko wierzchołek góry lodowej szerszej sieci cyberprzestępczości, która obejmowała oszustwa związane z oszustwami związanymi z pocztą e-mail. Dla tych, którzy nie są zaznajomieni, ten typ oszustwa polega na skrupulatnej infiltracji systemów poczty e-mail, obserwowaniu komunikacji transakcyjnej i tworzeniu przekonujących oszustw, które przekierowują znaczne kwoty na nieautoryzowane konta. Podczas gdy przestępstwo to siało spustoszenie wśród ofiar na całym świecie, sława Abbasa wynikała w równym stopniu z jego ekstrawaganckiej obecności w mediach społecznościowych, co z samych przestępstw. Abbas urodził się w brudnej dzielnicy Oworonshoki w Lagos. Wczesne życie było dalekie od przepychu, którym później prezentował się w internecie. Jego ojciec pracował jako taksówkarz, a matka sprzedawała chleb na ulicy. Otoczony trudnościami ekonomicznymi, dorastał, marząc o bardziej dostatnim życiu, marzenie podzielane przez wielu w dzielnicach takich jak Bariga, Aibola i Mushin, gdzie możliwości były ograniczone, a aspiracje często podążały niekonwencjonalnymi ścieżkami. Dla Abbasa internet stał się zarówno narzędziem reinwencji, jak i ścieżką do bogactwa. Pojawienie się internetu w Nigerii pod koniec lat 90. i na początku 2000 zbiegło się z trudnymi czasami gospodarczymi. Bezrobocie wzrosło, a młodzi ludzie w obszarach miejskich zaczęli szukać możliwości online. W tym czasie Nigeria zyskała reputację oszustw sięgających lat 80. i 90., kiedy to oszuści używali listów, faksów i telefonów, aby oszukać niczego nie podejrzewające ofiary. Internet oferował nowe możliwości tym, którzy chcieli go wykorzystać. Powstała subkultura, w której młodzi mężczyźni zostali nazwani chłopcami Yahoo. Termin ten pochodzi od bezpłatnych usług poczty e-mail, z których korzystali, aby realizować swoje plany.
Pewien nigeryjski kryminolog Adedeji zanurzył się w życiu tych chłopców Yahoo, aby zrozumieć ich motywacje i metody. Zauważył ich innowacyjność i determinację zrodzone z ograniczonych możliwości. W tej grupie Abbas wyróżniał się swoim intelektem i ambicją. Podczas gdy inni pozostali w swoim kraju ojczystym, on przeniósł się do Malezji, gdzie bardziej zaawansowana infrastruktura cyfrowa pozwoliła mu udoskonalić swoje rzemiosło. Ta decyzja, w połączeniu z jego gotowością do współpracy z wykwalifikowanymi hakerami i osobami piorącymi pieniądze, pozwoliła mu wspiąć się w świat cyberprzestępczości. Przemiana Abbasa w postać znaną jako Hushpuppi rozpoczęła się około 2012 roku. Jego konto na Instagramie stało się platformą do dokumentowania jego wzrostu, prezentowania luksusowych marek, ekskluzywnych trampek i wystawnych podróży. Wykreował osobowość sukcesu, łącząc nadmiar dóbr materialnych z motywującymi przesłaniami. Liczba jego obserwujących wzrosła, szczególnie po nawiązaniu przyjaźni z innym nigeryjskim influencerem Momfą, który mieszkał w Dori. Zainspirowany stylem życia, jaki zobaczył, Abbas przeprowadził się do miasta wieżowców i ogromnego bogactwa, podnosząc swój status społeczny i finansowy do niespotykanych dotąd wyżyn. W Dubaju życie Abbasa stało się widowiskiem przepychu. Mieszkał w penthouse'ie, wypełniał swoją garderobę markowymi ubraniami, kolekcjonował rzadkie trampki. W jego garażu stały Ferrari, Bentley i inne luksusowe pojazdy. Latał prywatnymi samolotami i obracał się w gronie światowej elity. Jednak to właśnie ta ostentacyjna demonstracja bogactwa zasiała ziarna jego upadku. Przestępcy, którzy obnoszą się ze swoimi zarobkami, szczególnie na publicznych platformach, nieuchronnie przyciągają uwagę organów ścigania. Federalne Biuro Śledcze zaczęło zbliżać się do Abbasa poprzez szereg powiązań, w tym kanadyjskiego pracza pieniędzy Ghaleba Alaumariego. Wiadomości na telefonie Alaumariego ujawniły jego udział w luźno zorganizowanej sieci hakerów i oszustów. Osoby te współpracowały przy przestępstwach o wysokiej stawce, w tym kradzieży 13 milionów dolarów z maltańskiego banku i oszustwie e-maili biznesowych wymierzonym w dwie firmy w Wielkiej Brytanii na kwoty zbliżone do 100 milionów dolarów każda. Podobno celem była nawet drużyna piłkarska angielskiej Premier League. Na początku czerwca w ostatnim roku wolności życie Abbasa się rozpadło. Oddział SWAT z Dubaju dokonał nalotu na jego penthouse, aresztując go pod zarzutami, które ujawniły skalę jego przestępstw. W ciągu 48 godzin został ekstradowany do Stanów Zjednoczonych, aby stanąć przed wymiarem sprawiedliwości. Jednak nawet gdy Abbas był w areszcie, problemy systemowe leżące u podstaw cyberprzestępczości pozostawały dalekie od rozwiązania.
Globalny charakter tych schematów podkreśla złożoność ich zwalczania. Podczas gdy Abbas był prominentną postacią, był tylko jednym z aktorów rozległej sieci obejmującej kraje i kontynenty. Hakerzy sponsorowani przez państwo Korei Północnej, zorganizowane grupy przestępcze w Rosji i Brazylii oraz niezliczona liczba innych przyczyniają się do ekosystemu oszustw cyfrowych, który generuje miliardy dolarów nielegalnych zysków. Zajęcie się tymi przestępstwami wymaga międzynarodowej współpracy i kompleksowych przepisów, co jest wyzwaniem, któremu wiele rządów jeszcze nie podołało. Dla Nigerii konsekwencje cyberprzestępczości wykraczają poza straty finansowe. Piętno związane z oszustwami podsyciło korupcję i brutalność policji, szczególnie w przypadku rozwiązanego obecnie specjalnego oddziału antyrabunkowego, czyli SARS. Oskarżenia o nękanie, tortury i pozasądowe zabójstwa dokonywane przez funkcjonariuszy SARS wywołały w ostatnich latach ogólnokrajowe protesty. Te demonstracje, będące częścią szerszego ruchu EndSARS, uwypukliły głęboką nieufność między nigeryjską młodzieżą a organami ścigania. Wielu młodych mężczyzn było celem ataków pod pretekstem bycia chłopcami z Yahoo, niezależnie od dowodów. Historia Abbasa to historia aspiracji, która przerodziła się w chciwość, historia młodego mężczyzny, który szukał lepszego życia, ale wybrał ścieżkę, która skrzywdziła niezliczoną liczbę innych. Odzwierciedla szersze wyzwania społeczne, od nierówności i bezrobocia po atrakcyjność walidacji w mediach społecznościowych. Podczas gdy jego aresztowanie usunęło ze sceny jednego z głównych graczy, siły, które umożliwiły mu awans, pozostają na swoim miejscu. Walka z cyberprzestępczością wymaga czegoś więcej niż aresztowań. Wymaga to zajęcia się podstawowymi przyczynami desperacji gospodarczej, wspierania współpracy międzynarodowej i tworzenia praw odzwierciedlających erę trzecim. Na razie spuścizna Abbasa służy zarówno jako przestroga, jak i okno na świat, w którym ambicja i etyka zderzają się ze sobą, a konsekwencje rozchodzą się po wszystkich granicach. Jego upadek przypomina, że za każdym ostentacyjnym postem kryje się historia, a czasami ta historia jest mroczniejsza, niż ktokolwiek mógłby sobie wyobrazić.